Regionalna Rada Polskiego Komitetu Olimpijskiego w Częstochowie wybrała najpopularniejszych zawodników, trenerów i działaczy sportowych za 2019 rok.
Wśród trenerów pierwsze miejsce zajął Marek Papszun z Rakowa, drugie Anita Krzyczmonik, asystent trenera Częstochowianki.
No, jestem niesamowicie szczęśliwa, tak osobiście oczywiście, ale trzecie miejsce jako klub i działacze na ręce prezesa to też ogromne wyróżnienie, bo wszystkie nagrody indywidualne to jakby nagrody dla szerszego grona ludzi, bo sami wiemy, że no w pojedynkę nikt tutaj nic nie zdziała. I także za moimi plecami i za plecami też prezesów jest pełno ludzi, którzy też działają dla dobra klubu i całym sercem wspierają, także no, ta nagroda oczywiście należy się również tym wszystkim, którzy są ściśle i sercem związani z Częstochowianką.
Trzecie miejsce przypadło Markowi Cieślakowi, trenerowi częstochowskich żużlowców, który zdradził nam, że
No mam taki pokój, gdzie tam stoją te moje medale, wyróżnienia. Każdy jakiś tam medal, czy puchar, czy nawet dyplom to przypomina jakąś tam historię jakichś zawodników związanych właśnie z tym dawniej jako moich przeciwników na torze, no bo takich mam dużo, no a teraz z drużynami, którymi pracowałem, prawda, także nazwiska mi się przewijają. Także nie, no wszystko jest ważne, no, wszystkie te pamiątki są fajne.
w plebiscycie na najpopularniejszego działacza regionu częstochowskiego w 2019 roku statuetkę z numerem 1 odebrał Michał Świerczewski, właściciel Rakowa.
Na pewno jest to w jakiś sposób motywujące i pozytywne, takie docenienie, także bez dwóch zdań.
Co złożyło się na to regionalne wyróżnienie?
Myślę, że tutaj konsekwencją i tym, jaką drogę przeszliśmy w ostatnich latach. Wydaje mi się, że trener Papszun też na tą nagrodę zasłużył bardzo ciężką pracą przez te kilka ostatnich lat. Myślę, że nie powiedział jeszcze ostatniego słowa i najlepsze przed nim.
Michał Świącik, związany z czarnym sportem, zajął drugie miejsce. Można powiedzieć, że tym razem główne łupy między siebie podzielili piłkarze i żużlowcy.
No tak, no to przodujące sporty w Częstochowie, żużel i piłka nożna i uważam, że słusznie zarówno jedna strona, jak i druga, zawodnicy, działacze. Wydaje mi się, że staramy się efekty tego widać. Czy to robimy najlepiej, czy nie, no oceniają nas kibice, mieszkańcy Częstochowy po efektach. Głosowanie jest jakie jest. Leon Le Madsen najlepszym sportowcem, 98% głosów, czyli jest sukces.
Warto dodać, że działalność społeczna Rady Polskiego Komitetu Olimpijskiego w Częstochowie mocno się zakorzeniła w naszym regionie.
W ubiegłym roku, obchodząc stulecie powstania Polskiego Komitetu Olimpijskiego, były dwie duże imprezy. Ogólnowojewódzki piknik olimpijski i w Kruszynie Wmurowanie i odsłonięcie tablicy poświęconej pierwszemu prezesowi Stefanowi Lubomirskiemu.
Stałym elementem tej działalności jest też plebiscyt sportowy na najpopularniejszego zawodnika, trenera i działacza regionu.
Przez tyle lat trwa ten plebiscyt na najlepszych sportowców, działaczy i trenerów, że trudno byłoby zakończyć tę działalność. Zwłaszcza, że z naszego regionu wielu olimpijczyków było i do Tokio szykują się dwie osoby.
A najpopularniejszym sportowcem minionego roku został żużlowiec Leon Madsen.